Przedstawimy teraz <clears throat> pokrótce, jak wygląda zabieg presoterapii na przykładzie bardzo zmęczonych nóg po weekendzie pełnym wrażeń, po weekendzie szkoleniowo-konkursowym. Presoterapia to masaż próżniowy składający się z kilku stref na naszych kończynach dolnych, w specjalnych nogawkach, które pompują powietrze stopniowo przez wszystkie strefy, poprawiając przepływ między innymi limfy. To już nasza modelka nogawkę ma założoną. Teraz zapniemy na zameczek. Kocyk oczywiście, żeby dyskretność zachować. Drugą nogawkę również założymy. Zapniemy. To jest taka mechaniczna wersja drenażu limfatycznego. Do tej pory wykonywałem ją ręcznie. Ci, co skorzystali, wiedzą, jaka jest przyjemna i skuteczna. Ci, co nie, mogą żałować, ale mogą się cały czas do mnie na to zapisać. Usługa cały czas istnieje. A my teraz, jak mamy zapięte nogawki, wszystko tu jest dobrze podopasowywane, załączymy urządzenie. I teraz następuje powolne napełnianie komór, idąc od stóp. Tu już widzimy, jak powoli powietrze podchodzi do góry, aż do samych ud. I tak jak w masażu w drenażu limfatycznym czy masażu antycelulitowym, przepychana limfa jest od węzłów chłonnych w okolicy kostek, do węzłów chłonnych w okolicy dole podkolanowym i dalej do węzłów w okolicy pachwiny, podłużnej i poprzecznej. I tak przez osiemnaście minut.